Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z, ponownie z mojej spiżarni. Dzisiejszego dnia zajmiemy się e, lawiracjami e, cenowymi na rynku nawozów, albo bardziej e, celowymi lawiracjami po to, żeby napchać kieszenie e, prezesów i pracowników prawdopodobnie e, spółek Skarbu Państwa, z tego co wiem, no w każdym razie spółek nawozowych, które mają, e, że tak powiem, lobby nawozowe w Polsce. Więc w jaki sposób to wygląda? W tamtym roku mogliśmy obserwować e, cenniki, które siały panikę na rynku nawozowym wśród rolników, publikowane po najwyższych cenach z danego dnia gazu, czyli załóżmy dana, dany ga- gaz skakał o na przykład bardzo duży skok gazu był i akurat właśnie w tym piku cenowym był robiony cennik. Jeżeli się nie mylę, był film o tym, wtedy to chyba grupa Anwil takie coś nam, w sensie Anwil takie coś nam zgotował. I wywoływało to panikę na rynku, po czym po dwóch lub trzech dniach nawozy okazało się, że były tańsze o pięćset siedemset złotych. Wtedy chyba nawet ktoś z moich znajomych kupił nawozy w okolicach pięciu tysięcy złotych, po czym one spadły na okolice trzech tysięcy z groszem. Już teraz nie, nie chcę dokładnie przywoływać tutaj cen. Natomiast co się dzieje w tym tygodniu, a nawet byśmy powiedzieli, że w przeciągu kilku dni. Cennik, ja wam zaraz tutaj te cenniki będę wrzucał, bo w jakim, w jaki sposób e, mają się <laughs> co niektórzy zachować. Już pomijając fakt tego, jeżeli ktoś kupił nawozy w okolicach lata, żniw, po żniwach, jesienią, gdzie faktycznie ta cena gazu była bardzo wysoka, ceny energii były bardzo wysokie, czy to na szklarnie, czy to na fermy drobiu, czy to dla zwykłych gospodarstw domowych. Faktycznie te, te ceny gazu były bardzo wysokie i od tem jesieni ten gaz systematycznie spadał, spadał, spadał. Natomiast nie szły za tym ceny nawozów, no bo wiadomo, że spółki muszą sobie napchać kieszenie, o czym też zaraz powiem, bo, bo podejrzewam, że to będzie tylko przekręcenie tego pieniądza. No oczywiście tam, że parę milionów zostanie w kieszeniach, to już jest, albo miliardów, to już jest inny temat. Natomiast no faktycznie w okolicach tego lata ceny energii były bardzo duże. Teraz te ceny energii spadają, jeżeli chodzi tutaj o gaz T T F. Natomiast nie szły za tym spadki cen nawozów. Te ceny nawozów były trzymane. I teraz w jaki sposób to wygląda? czternastego, czternastego marca. Może powiem jeszcze sekundkę, przerwę, przepraszam, ale powiem na szybko, w jaki sposób tematy wysiewu nawozów wyglądają, bo niektórzy, to jest film bardziej robiony nie dla nas rolników, tylko dla osób, które nie są związane z branżą. W normalnych warunkach wysiew nawozów azotowych jest możliwy w naszym kraju, był możliwy od pierwszego Marca. W tym roku nasz cudowny rząd, wspaniałomyślny, cudowny rząd, zezwolił na wysiew nawozów już od pierwszego lutego, jeżeli się nie mylę. Ja nie jestem w ogóle w rejonie, w którym jest możliwy siew tak szybki nawozu. Natomiast był taki projekt, który zakładał, że jeżeli średnia dobowa temperatury powietrza przekroczy próg trzech stopni, no to możemy siać nawozy w lutym. Gdzie wcześniej, ostatnimi latami było to niedopuszczalne, rośliny mogły głodować. Natomiast w tym roku cudowny, wspaniałomyślny rząd pozwolił rolnikom siać nawozy w lutym, jednocześnie trzymając cholernie wysoką cenę nawozów, o czym za chwilę, e, utrzymując ją do siedemnastego marca, czyli do wczoraj, mimo tego, że gaz na terminalach e, jest, znaczy przepraszam, na, na T T F-ie jest w okolicach czterdziestu pięciu euro, jeżeli się nie mylę. Czyli jest najniższy od, no, od bardzo długiego czasu, ale nie jest jeszcze tak niski jak przed wojną. Ale jest bardzo niski. I teraz w jaki sposób to wygląda? Tutaj teraz już wrzucamy cenniki, bo już się Przemek jak zwykle rozgadał. Cennik z czternastego marca e, z Agrochemu. E, drożeje nam mocznik. Co ciekawe, drożeje nam mocznik z dwa tysiące osiemset czterdzieści złotych na dwa tysiące dziewięćset trzydzieści. To mamy cennik czternastego, po czym e, po w zasadzie dwóch dniach, czternasty, piętnasty, szesnasty już były plotki, siedemnastego jest opublikowany cennik, no to już żebyśmy byli e, konkretni, no to mamy piętnasty, szesnasty, no trzy dni, natomiast już ploteczka była wcześniej. Mamy tutaj cennik siedemnastego. Mocznik dalej został na tych dwa tysiące dziewięćset trzydzieści, natomiast co się stało z saletrą? dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt na dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. E, mamy różnicę cenową. E, saletra dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt minus dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. E, różnica wynosi sześćset dziesięć złotych. E, mamy po połowie marca rolnicy muszą nakarmić te zboża. Jeżeli ktoś kupił teraz zboża czy rzepaki, jeżeli ktoś kupił teraz dziesięć ton, jest w przeciągu trzech dni sześć tysięcy złotych stratny, gdzie czy to Grupa Azoty, czy Anwil pod Orlenem, który jest, mają rentowność produkcji, to jest gra na czas, to było to, co oni teraz zrobili, to jest jasne podstawienie rolników pod ścianą, żeby po prostu wyciągnąć pieniądze z rynku, czyli mówiąc krótko, to jest celowe wydymanie rolników na, na duże pieniądze, bo to nie są różnice rzędu złotówek, tylko setek złotych, gdzie, tak jak mówię, tu mamy sześćset dziesięć złotych na saletrze, gdzie takich cen nie było nigdy od wiosny do, do zimy, takich różnic cenowych. Procentowo trzeba było to przeliczyć.
No i plus to czternastego opublikowany cennik, żeby dodatkowo jeszcze wprowadzić panikę na rynku, czyli to samo, co robiono zimą w tamtym roku. I tyle. I w ten sposób to wygląda. Plus jeszcze zapewnienia ministra rolnictwa. Rolnicy, kupujcie nawozy, rolnicy, nie sprzedawajcie, nie sprzedawajcie zboża, bo zboże zdrożeje. Wiadomym, wiadomą rzeczą jest, że jeżeli ten człowiek by miał za grosz honoru, to by już dawno podał się do dymisji. Natomiast e, przypomnijmy sobie ten film, który ja mówiłem, e, nagrywałem ten film jakiś czas temu. Morawiecki chyba się wypowiadał na temat stałej, dobrej ceny na pszenicę tysiąc czterysta złotych, więc jest prawdopodobieństwo na to, że tej dymisji na razie nie widzimy, bo teraz za nasze pieniądze będziemy siebie wspierać. Czyli za te pieniądze, na których nas oszukano, za chwilę może, mam nadzieję, trochę, ale też i takie przesłanki, no bo mamy rok wyborczy, więc jak widzimy, dzieją się cuda. Tu nam kradną, tutaj mogą za chwilę nam dawać, więc jest bardzo prawdopodobne w mojej opinii, że ta niska cena zboża, która jest teraz, to jest po prostu dla tych, którzy muszą napełnić magazyny, zatowarować się na następny rok. Dlaczego zatowarować się na następny rok? Dlatego, że na chwilę obecną, przy obecnych kosztach na produkcji pszenicy, siedmiotonowej pszenicy, zostanie na rękę w okolicach tysiąca przy obecnej cenie. tysiąc, tysiąc sto złotych, już nie, roz, nie rozbrajajmy, czy tam nie rozgraniczajmy, gdzie jaka jest, tylko to jest przeliczone z kanału Epole, bardzo fajny film, możecie sobie zobaczyć tą kalkulację. Zostanie tysiąc złotych, więc nie ma szans na to, żeby taka cena była utrzymana jesienią czy zimą, bo to jest po tysiąc złotych w przypadku wielu osób dzierżawa wynosi, wiemy ile, no ale, ale no już powiedzmy, że ten tysiąc złotych od hektara, więc rolnikowi nie zostaje, nie zostaje nic, bo z reguły dwa tysiące jest dzierżawa, więc dopłata plus tysiąc złotych, więc pracujesz za darmo. Więc teraz e, ta cena jest zbita. Z tego, co piszecie w komentarzach, cena e, w Niemczech jest ponad, e, w okolicach nawet czterystu złotych wyższa za pszenicę niż u nas. Także bardzo cieszą e, wczorajsze, bardzo cieszy wczorajsze przywitanie e, na targach ministra rolnictwa słowami spierdalaj dziadu. Jest to miód na uszy dla wielu, na pewno tak jak i puszczenie gazu w Zetorze. Tutaj widzimy, w jaki sposób spółki od Skarbu Państwa zależne, tak, Wprowadzają chaos i zamęt na rynku nawozów, plus jeszcze pozwolenie na siew nawozów, którego nigdy się nie, mo- nie można było doprosić w lutym. I w ten sposób mamy tutaj pięknie e, polskich rolników, już powiedzmy ładnie.
Będzie was PiS ruchał w dupę.
No i teraz podejrzewam, że będzie rzucanie jakiegoś socjalu i tak zabierzemy ci, a teraz może jakiś socjal damy. Mówi się o wspomoże, w dofinansowaniu jakiegoś tam sprzedaży pszenicy, gdzie to jest w ogóle niepotrzebne i od lat mówimy to, że my nie chcemy żadnych dopłat, my chcemy tylko uczciwych zasad, e, uczciwych cen, uczciwej pracy i my łapami, bo my najciężej pracujemy, już na pewno w okresie letnim, ja bym powiedział, że całym rokiem, jeżeli chodzi o hodowców, i my sobie e, te pieniążki, że tak powiem, wypracujemy bez żadnego problemu, tylko żebyście w garze nie mieszali, nie kłamali i nie kradli.